Ktoś jeszcze pamiętał tą grę o robieniu pizzy? Bo ja przyznam, dopiero teraz o tym sobie pomyślałem. Będę dostawcą dzisiaj i spróbuję akurat. No i dobra. Jakby mieć wszystkie pizze, no i podwieźć je. W środku typy nie robią nawet pizzy mi. Kurde, no typ co nie robią pizzy do mnie. Co to są za typy? Dobra, wreszcie. Jeszcze mamy jakąś pizzę. Teraz tak, bierzemy auto i musimy to dostarczyć do B2. <clears throat> A tylko gdzieś B2. Tam jest B2, tutaj, tu jest B1, tu jest B2, to tutaj to będzie. Dobra. No to jedziemy, bierzemy auto i idziemy po następną pizzę. To nie może się tak skończyć, że my będziemy tylko jedną pizzę i tak koniec odcinka. To jak mogło tak być? Jeszcze będzie mój drugi kanał. Jak on miał? Roblox City Player 2. Taka po prostu głowa ogromnego Hananda. Następna pizza. Do bo ja muszę do B4 na początku pojedźmy. Ja tą grę grałem w dzieciństwie. Centralnie. Musimy jakoś... O kurde, no typ tu mi przyjechał. I teraz C1, C1. Tam jest mój dom? O kurde, ja totalnie zapomniałem, że jest na ten kiedyś dom. C. Muszę iść do C1. Ta C1 wreszcie. Czemu mój pet jest na mojej głowie? Co ja mu zrobiłem? A, dobra. Dawać pieniądze, ja tu próbuję zarobić. Dwa. Dobra, dzięki. Idziemy dalej. Po kolejną pizzę. Jak chcecie odcinek z jakiejś gry, to napiszcie w komentarzu. Kurde, typ, co ma 200 tysięcy kasy. Jak to jeszcze pamięta tą grę? Znaczy, pewnie ci wszyscy ludzie, no ale... O kurde. Spoko, może być.
Aha, nie tutaj. Dobra, no to idziemy. Będzie dość ciężko, no ale zawsze coś. Pewnie 100% nie dam rady. Nie. Tyle pizzy trzeba dostarczyć. Fuh, dobra. Tu A1. Czyli najszybciej to będzie B1. To będzie trudne. Tutaj, a. Ludzie, ale się trudno. Typie, otwiera, ja mam tutaj operację, tu próbuję zarobić. Dzięki. I teraz B3, B3, B3. B3 jest. O, wiem. To było szybko. Tak, dzięki. Ty co się jeszcze dziwi, że to stoi dzięki, sami zamówię. Taka jeszcze B6, B6, B6. Spoko, tu jest B6. Pam, pam, pam. Zdawać pieniądze. Okej. Ja nie mam nic zamówienia. Spoko. A1. Wiem, że myślałem, że chociaż tu jest C, a my idziemy do A, to A będzie gdzieś o tam. Myślę, na... O kurde! Dobra, ten jest A3. Szybko. Szybko, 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 szybko. Trzymaj. Ja muszę jeszcze A1 dostarczyć. Tak, dzięki. No. Ja 1, A1, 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 A1. O kurde, czy to Freddy